Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Tajny Minecraft. E, witam w kolejnym, jakże zacnym filmie na tym kanale. E, stoję sobie na pięknym beaconie, który jest z złota i żelaza. I nawet nie jest dokończony i nawet nie ma beacona na sobie. E, mniejsza. E, na samym wstępie chciałbym zaznaczyć, że tak, ty. Widzę cię. Jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, to to zrób, bo dziewięćdziesiąt, tak, dziewięćdziesiąt procent ludzi, którzy oglądają ten kanał, nie subskrybuje, więc yy, nie wiem. Just przy, kliknij czerwony przycisk tam niżej. No, tak na wstępie. I polecam też zostawić lajka, inne tam pierdoły, komentarze, ble, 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 ble. Nie będę się wysuwać, bo każdy wie dobrze, co należy robić w takiej sytuacji. E, tak. Polecam siebie na przyszłość. Ewentualnie możecie zostawić łapkę w dół, ale i tak nikt nie zobaczy, ile mam łapek w dół. Znaczy, na upartego zobaczę, jak sobie pobierze rozszerzenie. Ale tak normalnie to sobie nie zobaczę. Walić was. Ło. Dzień dobry, tutaj mam wszystkie kot koty. Eee, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć kotów mam, które sprowadziłem w poprzednim odcinku. Znaczy w poprzednim odcinku sprowadziłem cztery i tego, i tego przyniosłem przy okazji, gdy wracałem. Zdobyłem też tyle lazerytu, tyle siana, jakieś szmaragdy, diamenty, złote jabłko. Ej, trzy bloki złota mam, głąbem jestem. I tyle uli. Chyba dziewięć, osiemnaście z tego wyszło chyba. Cześć Creeper. I ja, ja, o. Cyk. Siema! Co tam u ciebie? Mm, tak. Jeżeli widzicie miniaturkę, to już na pewno wiecie, co dzisiaj będę robić. I pokazywać tym wspaniałym gameplayu z wspaniałej gry Minecraft na wspaniałym świecie tajny Minecraft. Dokładnie tak. Dobra. Zawsze muszę się powiedzieć, czy się wszystko nagrywa. Wiecie, kwestie bezpieczeństwa i w ogóle nie warto marnować sobie życia na jakieś pierdoły. Pytanie, czy ja do Deep Dark miasta Deep Dark potrzebuję coś więcej niż to? Motyka się przyda. Nawet bardzo. Shulker box. Czy ja potrzebuję więcej niż jeden shulker box? Chyba nie. Ale... Ale nie mam więcej niż jednego shulker boxa. E, jest na to sposób.
Nie zmieści się, fuck. Dobra, już się zmieści. Dobra, już mam shulker boxa. Każdy... <clears throat> Przepraszam. E, każdy sposób jest dobry. Dobra, teraz lecimy na koordynaty. Ile to będzie stąd? Trochę ponad dwa kilometry stąd to będzie. Gdzieś tam stronę. I pięć czterysta. No to tam i trochę bardziej tam chyba. Nie, trochę bardziej tam. Okej, więc do zobaczenia już w mieście Deep Dark. Czemu ja nie odwiedziłem tego opuszczonego... Ruiny portalu, czemu ja nie odwiedziłem? Czy to jest mi potrzebne? W sumie nie. Obsydian. Prawie portal działający. A tutaj wlatujemy już do dziury odpowiedniej. Mam tutaj Lush Cave i Dripstone Cave. O, mamy tutaj wszystkie podziemne biomy. Kwiatek. Nie zabrałem. Fa! Gdzie on jest? Prawie się zabiłem. Ale dobra nasza, mam to. Już mam jakieś pierdoły. O Boże, glina. Całe życie nie będę już... Fa! Nie umiem mówić. Nauczcie się mnie mówić. Jak się mówi? Poprawną polszczyzną, bo jest bardzo trudno. Nie, nie jestem obcokrajowcem. Eee... Jak się mówi po polsku, bo SuperAgent nie umie pomocy. Jeżeli zostawicie subskrypcję i lajka w górę i komentarz, to SuperAgent się nauczy mówić po polsku. Na pewno, sto procent legit. Tak, to zadziała. Zaufaj mi. Zaufaj mi, na pewno, tak. To tak działa. Elo, elo. Siema, jesteśmy w Deep Dark. Już uruchomiłem jakiś czujnik. Dobra, pierwsza skrzynka. Trzeba zlokalizować to wardenowe spawnowanie, tam jest. Nie topesz. Nie topesz!
Nie pomagasz. Tak, wiem, diamenty tutaj są. Pozbieram je, gdy oczyszczę teren. Chcę, żeby tutaj było zrobione to zgodnie z... Aj. Chcę, żeby to wszystko było zrobione zgodnie z tym, jak się powinno to robić. Jak to się mówi? Zgodnie z... ze sztuką. Nie wiem. Są trzy krzykacze. Dobra, trzeba to zrobić powolutku i cicho. Po co tak o, żeby być zgodny z tym, jak się to powinno robić. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Ale shit. Ale gówno, delikatnie mówiąc. Dosłownie. To jest gówno. Ta skrzynka jest gówno. Warden się już pojawił, czy jeszcze nie? Chyba jeszcze nie. Gdy się eksploruje to tak, jak się powinno, to to daje większy efekt niż jak się to eksploruje na tryhardzki sposób. A gdzie tutaj jest ten e, Shrieker? To jest Shrieker, co nie? Tak. Gdzie jest ten Shrieker walony? Do którego doszedł sygnał. Mam nadzieję, że Warden mi tutaj nie wskoczy na mordę zza winkla. Jezu, to jest creepy. Autentycznie tu jest creepy. Gdy jest taka cisza. To jest za cicho. To jest creepy. Dobra, mniejsza. Ło, mnie to nie było.
Mnie tutaj nie było. Przepraszam, że nic nie mówię, ale się aż zbyt skupiam na tym wszystkim. O. Dobra, weź się wykaż, SuperAgent. To był dźwięk bicia się w policzek. Musisz mnie... Co ja gadam? Muszę się ogarnąć się. Weźmy w inne miejsce może. Chodźmy do centrum na sam początek. Siema centrum. Ała, ała, ała. I... No nie. Gdzie jest Shrieker do cholery? On mi... On mnie wkurza. Tu są ognie. No, powinien możemy chodzić bezpiecznie. To na pewno. Yy, mówię za mało. Mówię za mało. To jest gameplay, powinienem nawijać jak najęty. Jak się tutaj skupiam, to ciężko mówić jednocześnie i się skupiać na takich pierdołach. Wiem, że mógłbym to zeksplorować w pięć minut i lecieć to stąd w siną dal, ale chcę poczuć to coś. Ty, zabij się. Okej, o, pan już... O cholera, on jest się tuż przy mnie, ała, ała. Mnie tutaj nie ma, panie Wardenie. My jesteśmy kolegami. Stary. Okej, tu jestem bezpieczny. Uff. Zaraz się tam powinien schować. W międzyczasie zobaczmy, co tutaj mamy. Yy... Nic tutaj nie mamy. Czemu te Deep Dark jest bardziej creepy niż powinno być? Sam próbuję eksplorować je w taki sposób, jak się powinno, tylko przez to czuję się zbyt niepewnie. Czy ten Warden tam sobie po, pobieg, biega po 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 jak po, po plany? O, siema, co tam? Hmm. Myślę, że jesteś niezadowolony. Delikatnie mówiąc. Chodzi sobie. Ja cię śledzę. Dawaj, lećmy gdzieś tam. Tutaj są skrzynki. Tu raczej nie ma skrzynek. Są tylko takie pierdółka.
Gdzie będą skrzynki? Hmm. Jest shrieker. Muszę go rozwalić. Czemu? No ty gnoju, no przecież byłem na shifcie, co jest? Aaaa! Daj mi odlecieć. Żeby to było trudne, to... O, Spider Jockey, siema. <laughs> Creeper jeszcze, Boże. <laughs> Co tu się odwaliło? Proszę państwa. Mm, tak. Zrobiło się nieciekawie, bo nam się już dwa wardeny zespawnowały, a ja w zasadzie nic nie zrobiłem i zachowuję się jak e, ciota. Dobra, nie jak ciota, ale po prostu próbuję się wczuć, a zamiast... A nie powinien się wczuwać, tylko powinien tryhardować, zebrać wszystko, co stamtąd jest i iść dalej do kolejnego e, Deep Dark. I chyba zaraz tak zrobię, bo mnie już wkurza bycie udawanie cichego i grzecznego. Sio, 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 sio. Nie mam tonus na zbroi. Jeszcze. Jak się zrobię, dorobię nowej zbroi. Właśnie, dalej, dalej czeka w skrzynkach. On dalej tam czeka, zebrany. Nie, chyba nie w tą stronę. No jakoś tu. Siema. Siema, co u was? Dobra, szybko bierzemy. Eee, a? A? Nie wiem, wezmę. Co to jest za gówno? On gdzieś tu jest. A co to jest za gówno? Czemu w tym mieście jest takie gówno? Co jest? Cześć, Creeper. Ty, <gasps> mamy tutaj to, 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 to żelazo, żelazo, to, to, to żyła żelaza, tak to się nazywa? Chyba tak to się nazywa. To wygląda ciekawie, ale... Ale gówno w tym mieście, przecież tutaj nic nie ma w zasadzie. Wziąłem od diamentową zbroję końską i płyty i te linki, postronki, czy jak to się tam zwie. Wybuchnij. Dzięki. Tu jest jakaś skrzynka i to od Wardena spawnowania.
E? Dobra, mnie nie ma, yo. O kurde, dwa serca! Nieciekawie się zrobiło. Już mam tam dwa wardeny zespawnowane. Chyba. Chyba że tamten jeden uciekł, nie wiem. Jestem powalony. Co ja robię ze swoim życiem? Tu już creeperów jakoś nie ma. W mieście się głównie pojawiają. No nie, tu jest jeden ukryty. Tak fest ukryty. No nie, to zespawniłem kolejnego wardena. Co ja zrobiłem? Co ja robię? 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 Słyszę go. Dobra, najedzmy się i lecimy tam dalej do tego miasta Diament. Hm. Czy mam się do niego jak dostać? Nie mam, no to coś. Um, za daleko. Elo, co tam? No kurde, to gdzie? Dlaczego się zespawnił w ogóle w innym miejscu? O, lawa. Siema. Halo, jest to kto? A bo tu jest czujnik. Dobra, wkopujemy się tu. Elo. Co tam u was? E, o, o Boże. Jaki voice crack. To jest fajne. Mam nadzieję, że Warden mnie tutaj nie znajdzie, bo jak mnie znajdzie, to jest po mnie. Hmm. Ej, czy ja, czy, czy ja kiedyś do tego strzelałem? Nie. Czy to jest jakieś osiągnięcie? Chyba jest. O. Fajowe. No okej. Schował się, o tak. Czy za to jest jakieś osiągnięcie? Czy to będzie tutaj? A nie, tu jest. trzydzieści metrów od tego trzeba celować. Okej, takie jaja. Cholera, gdzieś tutaj Warden się po-, pojawił. Cześć, czy on się pojawił tu? Nie wiem, po prostu stąd uciekam chwilowo. Bo nie czuję się tu na tyle bezpiecznie, żeby tutaj zostawić przez dłużej niż następne pięć sekund. Tutaj jestem na pewno bezpieczny. I normalne moby tutaj są mi obojętne, jakby. I takie ja zawsze mam je w tyłku.
Ale tak. Cześć, Enderman, jesteś ziomkiem. E, ciągle respię te wardeny, a ja chcę tego skrzyneczki sobie wziąć. Cholera, on tu idzie. On tu idzie. Ja może ucieknę, tak dalej trochę. No bo stąd mnie nie wykryje. Eee, nagrywam to już dwadzieścia jeden minut i trzydzieści siedem sekund. Tak naprawdę to czterdzieści trzy sekundy. Mm. Cóż, myślę, że yy, i tak dużo z tego wytnę. Ale zaraz zobaczymy się tam na dole, gdy te wardeny sobie już pójdą popa. Okej, chyba się uspokoiło, chyba już tu wardena nie ma. Widzę tam Shriekera, ale zapomniałem, że tutaj chyba jestem bezpieczny. Że tu nie wziąłem czaszki. Mam nadzieję, że tu jestem bezpieczny. Tamtego chyba nie dotknę, co? Siema, czaszka szkieleta. O tak. To jest coś. Świeczki... Nie, nie warte. Yy... Co to jest za gówno? Boże, ja przepraszam. Przecież tutaj nic nie ma. Co to ma być? Ale tu mnie czekają dwa, dwa wardeny. Pytanie, czy ja zdążę je rozwalić? Myślę, że nie. Więc trzeba będzie się ewakuować od razu. Jak najszybciej się da. Ale gówno. Siema, Warden, co tam? Łała! Dobra, jestem bezpieczny. Czemu w tym mieście są same takie shity? Czekaj, tutaj gdzieś była skrzynka, gdzieś widziałem tu. Jest koks jeden. Chociaż coś, zawsze. Ale to dalej jest mało. Okej, gdzie są jeszcze jakieś skrzynki? Tu jest skrzynka. To jest skrzynka. Tylko to jakieś takie ryzykowne. Ślady. E, dobra. Siema, nara. Dobra, szybka akcja.
To są diamenty. Ale nie warto je ich zbierać. Za dużo tutaj jest shriekerów i wszystkiego, żeby je zbierać. Przecież drop w tym Ancient City jest... Woda. O nie. A sio. O, diamenty znalazłem <laughs> przypadkowo. Mi się to podoba. Warden to sobie tam żyj gdzieś swoim życiem, ja ci nie przeszkadzam. Ja ciebie nie obudziłem, to był jakiś nietoperz losowy, ja nic nie zrobiłem. Nie poczuwam się do odpowiedzialności za jakiekolwiek czyny. Yy, tak. Panie Warden. Coś tam czujesz. To tylko ja. Myłem się dzisiaj, ale no... I... U! Coś zrobiłem. Gdzieś wleciałem. Tu. Ej, to jest opuszczona kopalnia, lol. Ale dzisiaj nie miałem się zajmować opuszczoną kopalnią, tylko Wardenem i, i, i jego, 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 jego skarbami, ale nawet skarbów nie ma tutaj. W tym Ancient City nie ma skarbów. No kurde no. Jeden koks. Zero jakichś fajnych rzeczy, jakaś płyta marna. Czy tutaj byłem? Elo. I spieprzam stąd, bo tutaj Warden sobie gdzieś kampi i czeka na moje dupsko. No a ja tutaj nic więcej nie znajdę ciekawego. Muszę znaleźć inne miasta, żeby coś fajnego znaleźć, bo ogólnie do wyprawy oceniam na takie trzy na dziesięć. Nie wiem, no, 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 no średnio bym powiedział. No niestety, no sorry, ale no drop z, yy, z tego miasta był beznadziejny, a diamentów się nie chcę zbierać, bo są na suficie. Hej, no cóż, to ja sobie podlecę tutaj na ten lodowiec i z kuskami zakończę ten odcinek. Siema. Czy ten biom mam odkryty? Tak, mam odkryty. Na pewno. No mam. To jest tak, tak, Frozen Peaks. Więc tak oto kuski powolone. Muszę zdobyć was, wasz rół. Tak. O, dżungla tam jest. Nawet wiem, gdzieś tutaj jest dżungla w okolicy, a to mało istotne. Cóż, tam...
Straciłaś róg. Muszę zdobyć was, wasz róg. Gdzie masz róg? Gdzie dałaś? Róg! Mamy róg kozy w bonusie tego odcinka, chociaż na osłodę, a wygląda, że jak... Tak. Tym akcentem koza was e, żegna. E, koza mówi, żebyście subskrybowali ten kanał, co nie? Tak.